Dwa złote i dziewięćdziesiąt
No kolejna streamerka, kurwa, ilu tu stream...
Hej. Nie, nie streamerka.
Pozdrawiamy Z M P.
A kim jesteś?
Zwykłą dziewczyną.
A, po prostu dziewczyną, w porządku. Ale masz lepszą jakość dźwięku ode mnie, a jestem tiktokerem.
Tak, po prostu. Nie, nie jesteś tiktokerem.
A kim?
TAKEFUN.
Ile masz lat?
szesnaście.
A sorry, masz, albo masz mega zajebisty głos, albo ten mikrofon taką robotę robi, nie jestem pewien.
<laughs> Nie, chora jestem.
Jak to chora?
No, katar mam.
I przez katar masz taki głos, tak?
Tak, dokładnie.
A, no to okej, to przepraszam. A jak, jak ci na imię?
Karolina.
Powiem ci, Karolina, szczerze, że jesteś za ładna, żeby być moją widzką. Powiedz, że mnie nie oglądasz, że Nitra oglądasz czy coś.
Nie no. Nie no, serio, oglądam ciebie.
Mnie, mnie nie oglądają takie ładne dziewczyny.
No, oglądają.
No dobra, może oglądają, po prostu do mnie nie piszą, faktycznie. To też ma, ma prawo bytu, ma sens.
To tak, to może być prawdą.
A, a jak myślisz, tak, tylko tak szczerze, możesz, możesz mi dowalić jak chcesz. Czemu do mnie żadne dziewczyny nie piszą?
No.
Dlatego, że, że się mnie boją, wstydzą, czy po prostu przez to, że tak wyglądam? Szczerze, szczerze, szczerze.
Nie, mogą się... Szczerze, mogą się ciebie wstydzić przez to, że masz dość, no, większą widownię.
Dlaczego ty do mnie nie napisałaś?
No bo się boję. <laughs>
A czego się boisz?
No nie wiem.
A masz
Masz dwadzieścia, masz dwadzieścia dwa lata.
trzydzieści.
Tak, trzydzieści na pewno. Siedziałam na twoim streamie przed chwilą.
No ale... Ale nie teraz, no bo teraz ty faktycznie za młoda trochę jesteś. Chociaż niekoniecznie, bo szesnaście to już jest taki wiek, wiesz, taki... Mój stary na przykład, mówię to szczerze, był pedofilem. Bo mój ojciec poznał moją mamę, kiedy ona miała piętnaście lat, a on miał dwadzieścia dwa. Mówię to szczerze.
No to X D. A wyjęcie prania?
Nie wiem, czy coś robili. Ja się wyklułem, jak moja mama miała dwadzieścia jeden. Ale tak tylko mówię, nie?
Pranie.
Mama przyszła?
Nie, siostra.
A ile ma siostra lat?
<laughs> dwadzieścia.
O, pokaż siostrę w takim razie.
Nie, siostra się nie będzie raczej pokazywać.
Dlaczego nie?
Nie wiem, no, wstydzi się.
Jak ona jest starsza, to pewnie ona ma mnie za idiota, nie?
<clears throat> Trzymacie za idiotę?
Czy, czy Takefuna? Nie, ja jestem fanem Nitra i Takefuna.
To czemu się nie pokażesz?
Czemu się nie pokażesz?
Bo jestem niewyjściowa, gram w komputer i...
No dawaj, śmiało.
<laughs> Dawaj.
Ciek- ciekaw jestem, czy...
<laughs> Nie no.
Nie, to jestem ciekaw, czy to się podobne jesteście. Dajesz.
Jest jak lubię spalać się.
Nie no, nie jesteśmy raczej do siebie podobne.
Nie.
No.
Pokaż się.
<laughs> Nie no, nie no, raczej się nie pokażę.
Nie no, proszę, proszę, po głosie chcę zobaczyć, jak ona wygląda. Jestem mega ciekaw, serio, jestem mega ciekaw.
Pranie trzeba wyjąć.
Pranie trzeba wyjąć, no.
To, za, to zanim wyjmiesz pranie, to jeszcze pokaż łepek, no weź.
<laughs> No. Chodź, usiądź.
Mm-mm.
Nie, no.
No nie daj się namawiać, nie bądź wstydliwa.
<laughs> Nie no.
Jak, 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 jesteś, jak jesteś równie ładna co siostra, to To będę w niebo wzięty.
Jak jesteś równie ładna jak ja, <laughs> to będzie w niebo wzięty.
<laughs> No.
Nie no, nie pokażę się. Nie ma opcji.
Szko- A jak ma na imię?
Natalia.
Okej. No nic, trudno.
<clears throat> No niestety.
No. A ty czym się zajmujesz ogólnie? W sensie, z kim chcesz być? O.
Kim chcę być? Nie wiem w sumie. Naprawdę.
To ja ci powiem, kim ja chciałem być. Ja chciałem być kiedyś piłkarzem.
No.
Później chciałem być trenerem personalnym, a zostałem nikim.
Czemu nie zostajesz nikim? Masz dużą widownię.
No. No ale co z tego? Zrozum, patrz. Bo najlepsze jest to, że dzisiaj dużo młodych osób chce być, chce być influencerami, youtuberami, streamerami, tiktokerami, a to jest zły kierunek.
No.
Dlaczego? Bo to jest sinusoida. To jest, ostatnio Wardęga o tym powiedział, że raz masz zasięgi, potem ich nie masz, jest bieda, potem znowu je masz i tak kurwa płyniesz jak, jak, jak przygłup. Dlaczego? Wiesz, jak dużo influencerów ogólnie potem się leczy psychiatrycznie, znaczy psychiatrycznie, u psychologa, dlatego, że nie, nie przeżywa tego, że o kurwa yy, spadły mi zasięgi, to jest choroba, ci ludzie są chorzy, serio to mówię. Mówię to poważnie. Uważam, że jak młoda osoba próbuje swoich sił w streamerce czy w czymś, to, to źle to na nie wpływa często.
No.
Tak uważam, tak serio tak myślę.
No bo jednak większe, jeżeli masz taką większą widownię <clears throat> i spływa na ciebie jakaś fala hejtu, to to jednak przygnębia trochę.
Kurde. A to nawet nie chodzi o hejt, tylko o to, że wiesz, jesteś jak jesteś jak Kizo, tylko w drugą stronę.
Zależy od osoby.
Kiedyś miałeś, potem nie masz.
Tak.
I, i, to, I to ludzi strasznie dobija. Ja uważam, że jak ktoś chce streamować czy nagrywać filmy na YouTubie, to fajnie, ale powinien w międzyczasie pracować albo, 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 albo yy, studiować. Pracować nie. Studiować. Ja, ja żałuję, że na studia nie poszedłem, że byłem na to zbyt leniwy, bo przynajmniej miałem coś z tego życia. A tak to siedzę, bo, bo patrz, co jest najlepsze? Ja mówię to szczerze.
No.
Dlaczego, jak ktoś mi mówi, że mnie lubi, to ja to rozumiem, spoko, fajnie, że mnie lubisz, ale nie mów nigdy, że jesteś moim fanem. W ogóle jak ktoś, czemu ludzie dają mi pieniądze, zresztą żałosne, ja, patrz, gdyby, gdyby nie ludzie, ja bym nawet nie miał za co jedzenia kupić. Bycie streamerem to jest poniżające, serio. To jest taka przenośnia do osoby, która siedzi pod kościołem i mówi, proszę, daj pięć złotych, daj pięć złotych. Przecież ja przed komputerem siedzę i pieniądze żebram. Jak tak się głębiej zastanowić, to ja jestem takim kurwa dnem społecznym.
No, żyjesz tak naprawdę dzięki ludziom.
No.
Masz za co, ży- za co żyć.
No, no i nie jest to śmieszne?
Znaczy, jeżeli to ci pasuje, to okej, ale są osoby, które po prostu robią to, bo nie wiem, bo muszą. <laughs> Na przykład.
Czemu? W sensie jak muszą?
Znaczy, jeżeli robisz to, bo musisz, to na dobrą sprawę nie masz widowni, bo widownia bardzo szybko wyłapuje takie osoby e, i uważają cię za pajaca, a nie...
Jak, jak się wypowiada, niech przyjdzie, no chodź, chodź.
<laughs> Nie, no nie przyjdzie. <laughs> Nie ma opcji nawet.
Ale uważasz tak szczerze, że tylko tak, ona nie słyszy. Ładna jest, tak szczerze?
No.
Ta, tak lub nie powiedz tylko. Szczerze, szczerze.
No dla mnie jest ładna.
Ładniejsza od ciebie?
Ładniejsze, ładniejsze ode mnie to nie wiem, ale <laughs>
A tak na oko, jakbyś miała wagę je zgadywać.
Jakby co?
Miała wagę je zgadywać na oko.
Wagę jej zgadywać? No, sześćdziesiąt pięć to na pewno. <laughs>
A jaki, jaki wzrost?
Metr sześćdziesiąt trzy?
E, to idealna waga.
Widziałeś gdzieś moje okulary?
Nie, nie widziałam.
Swoją drogą, powiedz jej, wkręcaj ją, że ja ją cały czas widzę, bo się odbija w tym, odbija się w oknie.
W oknie. Nie no, wyszło już z pokoju.
Ach, szkoda.
Kurczę.
Nie, to taka słodka kuleczka z niej.
No.
<laughs> No tak, no to nie, nie oszukujmy się.
Dzięki niej się przeprowadziłam tutaj.
To znaczy?
No bo mieszkałam w okolicach Łodzi, a teraz mieszkam w Poznaniu.
O, a czemu w Poznaniu mieszkasz?
Poznaj miasto doznań.
W sensie, z- czemu się przeprowadziłaś?
No bo stwierdziłam, że muszę zejść trochę z, z głowy mojej mamy.
O, to tak w młodym wieku? To jest dziwne. Po powiedz jej, że odbija się w tym, w tym oknie.
<laughs> Tak.
No powiedz.
<laughs> Odbijesz się w oknie. <laughs> Nie no.
I powiedz, że jest słodką kuleczką. To wtedy, wtedy będzie wiedział.
Jesteś słodką kuleczką, tak.
Tak.
No.
dwieście kilo na wadze, pozdro, pozdro tortilla.
Nie, powiedz, że na oko wygląda na sześćdziesiąt pięć, takie powiedz. Że ja tak mówię.
Nie, no nie będę tak mówić.
No dawaj, że ja...
Siostrze,
No, że, że w, w odbiciu widzę, powiedz, że na oko wygląda na sześćdziesiąt pięć moim zdaniem. Da, dawaj.
<laughs> na oko wyglądasz na sześćdziesiąt pięć.
Ja, kobieta kończy się na sześćdziesięciu, tak?
Powiedz, że nie nazwałem ją kobietą. <laughs>
Nie nazwał cię kobietą, no.
Nie, żartuję sobie oczywiście, żartuję jak najbardziej. To takie żarciki. Kurde, szkoda, że, szkoda, że taka młoda jesteś, masz taki uroczy uśmiech.
Kurczę. No młoda jestem niestety.
A napisałabyś Instagrama?
No mogę napisać.
Bo wiesz, bo możemy, po, mówię ci serio, mój ojciec miał dwadzieścia dwa lata, mama miała piętnaście albo szesnaście, piętnaście miała, więc możemy popisać. Zawsze przez dwa lata będziemy kolegami, a potem zobaczymy, nie?
Nie ma sprawy.
Dobra. O Jezu, jaki długi!
No przepraszam.
O Boże, ze stresu aż tego wpisać nie mogę.
Czemu ze stresu? To ja się bardziej stresuję, bo masz streama.
No właśnie, to jest ta różnica, ty się stresujesz streamem, a ja się stresuję twoją osobą, po prostu ja, moją, moją jedyną, moim jedynym argumentem, moją jedyną mocą jest, jest widownia, a twoją jest urok osobisty. Widzisz? Tym się różnimy.
No, nie no.
Nie obserwuj!
Każdy posiada, każdy posiada urok osobisty.
Ty masz TikToka!
Duży chujowy, no i co?
Nie, no ja tam dodaję tylko tak po prostu, jak mi się nudzi. Jakoś nie, nie patrzę.
Tak, jak, Natal- jak Natalia zrobi sesję zdjęciową, to dodaję.
Tak, jak moja siostra zrobi sesję zdjęciową.
Ale nie, nie, nie robisz tam takich głupich rzeczy typu jakieś tańce do muzyki, kurwa, nie wiem, mam jakieś dziwne rzeczy. To dobrze, bo zatańczymy razem na, na twojej studniówce.
Okej, nie ma sprawy.
Tak?
<laughs> Tak.
To napisałem kropkę do ciebie. A kiedy masz studniówkę w ogóle?
Studniówkę za trzy lata.
O kurwa, to ty dzieckiem jeszcze jesteś, bez kitu. Jak za trzy lata?
No.
W studniówkę się ma w wieku osiemnastu lat, tak?
W wieku osiemnastu lat ma się studniówkę?
No, chyba tak.
Zależy, czy jesteś w liceum, czy w technikum.
Zależy, czy jesteś w liceum, czy w technikum.
Ja ją słyszę.
No. <laughs> Nie no, jestem w liceum, no to mam cztery lata, czyli
No.
No ale ty, ty kończyłaś ile klas?
no osiem.
Osiem. To chyba, chyba dziewiętnaście? Chyba.
No.
Kurde, to długo muszę czekać.
Nie. Mniej! Będziesz miała osiem.
Zimno mi w tym pokoju strasznie.
No, osiem.
Będę miała jak będę, no, czyli za e, dwa lata.
Strasznie zimno mi w tym pokoju, bo kaloryfer mi nie działa w tym pomieszczeniu, a jest mega zimno na dworze, tragedia.
<clears throat>
Dlatego ja tu w bluzach siedzę cały czas.
Czemu nie działa ci kaloryfer?
No właśnie nie wiem, bo się zepsuł.
Trzeba go odpowietrzyć.
Ej, właśnie nie, no nie, nie, właśnie nie odpowietrzyć, bo on działał, tylko gałkę wymieniałem i nie działa. Ej, ten, powiedz widzom, żeby łapkę w górę zostawili suba, bo oni są zauroczeni tobą, to się posłuchają, bo, bo mi nie dają. Jak wbiją łapki w górę, to twojego Instagrama im podam, o.
Dobra, wbijcie.
O, jaki prze... Patrz, bo, czekaj, bo coś za coś.
No.
Czekaj, pewnie chcesz reklamę, nie? Każda chce, każda chce reklamę, nie oszukujmy się.
No, mogę chcieć.
No, każda chce.
<laughs>
Jak, jak... O kurwa.
To taka pani.
Kto?
To taka pani.
Ile masz lat?
Na ile wyglądam?
Ja pierdolę, przełączyło ją, a miałem mi łapki w górę bić w zamian za Instagrama. Ja pier... takiego crossa chciałem zrobić YouTube'owego. Ja pierniczę. No i co teraz będzie? Jeszcze nie zdążyłem Instagrama zapisać. Ja pierdolę, co teraz? Kiedy znajdziemy się na zakręcie? Co z nami będzie? Świat rozpędzi się niebezpiecznie! Co z nami będzie? Czemu się śmiejesz?
No bo to jest śmieszne.
Że mój ryj, tak? No wiem.
Nie, nie, nie. Nie no, twarz masz nawet spoko.
Miałem... Nawet spoko mam ryj, serio?
No, spoko, serio.
A tyle masz lat?
szesnaście.
Okej. Szukasz chłopaka?
Nie, bo mam chłopaka.
Ten obok to twój chłopak?
To jest Ola. Co?
O fuck, ale wpa... O ja...
Co ty w tym momencie powie... Nie. W tym sobie momencie u mnie przegrałeś. Do...
No ale wyglądała jak chłopak. Nie chciałem urazić, przysięgam, że nie chciałem urazić, naprawdę. Naprawdę wyglądała jak chłopak. No, bo miała krótkie włosy i się nie odzywała, no.